Tomek, czy zgadzasz się z tym stwierdzeniem, że przed pierwszym pojedynkiem z Mamedem było mniej elektryzująco i mniej napięcia niż teraz?
Słuchajcie, rewanże są najlepsze, dlatego najwięcej się sprzedaje rewanży, dlatego też no wiadomo, teraz jeszcze bardziej chcemy wygrać, dlatego też jest to tak ekscytujące i pełne energii i tylko mnie to jeszcze bardziej gdzieś tam doładowuje i chcę jak najszybciej już wyjść do, e, do klatki.
Podobno masz bardzo solidny support, dwadzieścia osób przyjechało cię dopingować, słyszeliśmy zresztą tutaj na ważeniu. E, jak się z tym czujesz też? Czy to jest takie, faktycznie dodaje ci dużo motywacji do tego rewanżu?
Generalnie tak, całemu Narkun Team, za co serdecznie pozdrawiam i generalnie wszystkim bardzo dziękuję za to, że mnie tak wspierają mocno. To mnie tylko doładowuje pozytywną energią, to, że za mną jeżdżą wszędzie, a te dwadzieścia osób, no to tak naprawdę no to tylko przyjechało ze mną w pierwszy dzień, a na gali będzie ich znacznie, znacznie, kilka razy więcej. Także no super i dziękuję cały Narkun Team, rośnie.
Tomek, czy ty masz do zarzucenia sobie coś, jeżeli chodzi o tą, to pierwsze spotkanie z Mamedem? Czy to, że dwa razy zatańczyłeś tam i się poczułeś miękko na nogach, czy to cię boli, czy masz jakiś plan na to, żeby tę, tę walkę w tej chwili inaczej poprowadzić trochę, mimo że oczywiście wygrałeś to trójkąt?
Generalnie tak, jeżeli chodzi o sam przebieg walki, no to tak całościowo jestem bardzo zadowolony, ponieważ zwyciężyłem, ale jeżeli chodzi o tą pierwszą rundę, no to faktycznie no, gdzieś tam e, przyspałem, no i zostałem trafiony mocno. No dlatego też no, będę miał szansę, żeby jutro pokazać, że to był po prostu wypadek przy pracy, no i zrobię wszystko, żeby, żeby tu moja ręka była w górze.
Czy możesz, Tomek, opisać tę sytuację w W C A z Mamedem?
Znaczy nie, to nic nie było takiego e, groźnego, nie to co gdzieś tam media podawały, czy ludzie też jakoś, e, jakoś dorzucali nam, że po prostu jakiś, na, e, mamy wojnę między sobą czy coś. Nie, nie, to nic takiego, nic z tych rzeczy, po prostu wyszło tak, że akurat e, Mamed miał zaanonsowany tam termin w W C A, ja akurat nie wiedziałem o tym, no i wybrałem się z, wraz ze swoim, wraz ze swoim teamem po prostu na przygotowania, ale okazało się, że Mamed ma przyjechać. Także głupio by było, żebyśmy na jednej sali tren-, trenowali, dlatego też, dlatego też postanowiliśmy przenieść przygotowania do zaprzyjaźnionego klubu, do Andrzeja Kościelskiego, do e, Ankos Zapasy Poznań.
Czyli żadnej wojny pomiędzy wami nie ma.
E, nie, nie ma, nie ma.
Czy jeżeli wygrasz z Mamedem, to można będzie powiedzieć, że jesteś niekwestionowanym mistrzem bez podziału na kategorie wagowe w K S W?
Znaczy, no ja myślę, że na dzień dzisiejszy jestem, ponieważ no, zdetronizowałem największą gwiazdę, także no, ja w swoim odczuciu jestem teraz na pierwszym miejscu. A jeżeli chodzi o jutro, no to tylko i wyłącznie mogę to umocnić.
I jeszcze jedno pytanie, tylko wybiegając trochę dalej w przyszłość, kategoria półciężka, sześć pojedynków wygranych, no najdłużej panujący mistrz w tej chwili w K S W. Pojawił się Prado, pojawił się Thiago Silva, fajne nazwiska, a wspominałeś też kiedyś o kategorii ciężkiej, być może, nie wiem, pomszczenie Karola Bedorfa. Co dalej, Tomek, czy widzisz siebie w półciężkiej, w ciężkiej?
Nawet dzisiaj sędzia odczytał e, mój wynik na wadze sześćdziesiąt kilo, także no kto wie, nawet może zejdę do tej piórkowej e, <laughs> do sześćdziesięciu kilogramów. To troszeczkę będę musiał zrzucać więcej tego cielska, ale no generalnie jeżeli chodzi o jakieś wyzwania nowe, o, o nowe zestawienia, no to to wszystko jest y, takie rozwojowe i ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć na ten temat na dzień dzisiejszy. Myślę, że, myślę, że po walce będę mądrzejszy i wtedy na pewno się o tym dowiecie.
Czujesz, że to ciąży na tobie duża presja?
<laughs> Ja w ogóle nie mam żadnej presji, ponieważ swoje założenie, które miałem, czyli pokonać Mameda, zrobiłem to. Teraz już nie, nie ma dla mnie znaczenia to, co będzie, tylko się liczy dla mnie to, co już dokonałem. Po prostu no, już mi tego nikt nie odbierze. Jestem pierwszym zawodnikiem w federacji, który pokonał e, Mameda Khalidova. No i ludzie sobie mogą mówić różne rzeczy na ten temat, czy fartem, nie fartem, obojętnie co. Ja po prostu wykonałem swój plan, jestem z tego bardzo zadowolony i gdzieś tam e, za ileś lat na pewno będę do tego wracał i będę się bardzo cieszył.
O stare down chciałem spytać. Tam z krzesła na dole, patrząc na Mameda, no nie widziałem go nigdy tak zmotywowanego. Taki był bardzo skupiony. Też to odczułeś?
E, super, właśnie, właśnie się cieszę, że Mamed został, że, że Mamed tak się skupił na tym pojedynku. No znaczy, to znaczy, że po prostu mnie bardzo szanuje i szanuje moje umiejętności. Także, także super, także super, że jest skupiony, ponieważ no gorzej było jakby, jakby gdzieś miał mnie, że tak powiem, w nosie i by mnie nie szanował jako sportowca. A że jest skupiony, no to naprawdę to mi dodaje jeszcze energii i jeszcze, jeszcze bardziej, jeszcze bardziej wiem, że jestem w odpowiednim miejscu.
Mamed często wspominał, że śniłeś mu się. E, śni, już, już pytam ostatnie pytanie. Śniłeś mu się często w nocy, już w ogóle po dniu, e, po zakończeniu walki. Czy zdarzyło ci się kiedyś zmierzyć, czy wiesz coś na ten temat z zawodnikiem, który, który, któremu się śniłeś? Bo to jest dość...
Ale w śnie, <laughs> W śnie no to się z różnymi biłem, nawet z Fedorem Emelianenko.
Nie, nie, czy się, zdarzy, zda, czy się zdarzyło, e, żeby któryś z twoich przeciwników, żebyś mu się przyśnił? Czy o tym wiesz coś?
Nie, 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 nigdy takich rzeczy nie miałem, także to, to musicie się pytać Mameda, jak to jest.
Zapraszamy jutro Zapraszamy na K S W czterdzieści sześć od godziny dziewiętnastej.
Powiedz, Tomek, jeszcze na koniec, czy czujesz wsparcie kibiców? Po czyjej oni są stronie?
Do zobaczenia.
Po twojej czy Mameda?
Znaczy, no to każdy sobie sam odpowie po prostu po tym, jak kibice zareagowali, jak Mamed wychodził, a jak ja. Tyle.
Wielkie dzięki.
Dzięki, dzięki.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.